Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Od środy wraca gorąca i burzowa pogoda, ale jeszcze jutro na termometrach wiosenne wartości do 26 stopni. Również nadchodząca noc dość rześka z temperaturą od 11 do 16 stopni. Na północy pogodnie, nawet bezchmurnie. Większego zachmurzenia spodziewamy się na południu. Miejscami od Małopolski po Podkarpacie przelotnie popada, a w Karpatach może zagrzmieć. Jutro nad Polską nadal wyż, będzie sporo słońca, ale na krańcach południowych i południowo-wschodnich pojawi się więcej chmur, popada deszcz i przejdą też pojedyncze burze, chociaż jeszcze niezbyt gwałtowne. Temperatura wzrośnie do 24-26 stopni. Cieplej może być na ziemi lubuskiej, około 28 stopni. Wiatr wschodni i południowo-wschodni, słaby i umiarkowany, chwilami silniejszy na południu. Ciśnienie zacznie spadać, w Warszawie wyniesie 1006 hektopaskali. W środę z południa napłynie gorące i wilgotne powietrze, w którym będą tworzyć się chmury burzowe. W wielu miejscach pojawią się opady i lokalne burze, szczególnie na południowym wschodzie. Niektóre z burz mogą być z gradem i porywistym wiatrem. Na termometrach od 24 stopni na Podlasiu do 30 na zachodzie. W czwartek w Boże Ciało bardzo gorąco i sporo słońca, ale od godzin popołudniowych miejscami będą pojawiać się burze z ulewnym deszczem, a nawet gradem. Życzę Państwu przyjemnego popołudnia. Do zobaczenia.